Cześć, z tej strony Malwina i witam Ciebie dzisiaj na rozciąganiu tylnej nogi w szpagacie, czyli cały trening będzie pod zginacze bioder, które są tutaj i troszeczkę na przody ud. Zaczynamy od rozgrzania naszych bioder. Stań sobie ze stopami na szerokość bioder, zegnij kolana i pracujemy miednicą z prawej na lewą stronę. Tak, rozruszaj te biodra, rozhulaj je trochę. I jeszcze trzy, dwa, jeden i podwiń miednicę i odwiń. Podwiń i odwiń. Od boku wygląda to tak. Biodra oddalasz od żeber i zbliżasz do żeber. Oddalasz i zbliżasz. I dzisiaj dużo będziemy wykonywać pozycji podwinięcia miednicy, czyli zbliżenia bioder w stronę żeber. Więc zapamiętaj, jakie to jest uczucie, bo w kolejnych pozycjach już będzie trochę trudniej. Ok, prostujemy kolana i krążenia bioder. Wypchnij biodra w przód i tył. I przód i tył. Pamiętaj, że nie pracujesz tutaj tułowiem, tylko pracujesz głównie biodrami. I druga strona. Wypchnij biodra w przód i tył. Przód i tył. I jeszcze trzy. I dwa. I jeden. Super. Łączymy nogi i robimy kółka w stawie biodrowym, czyli zaczniesz sobie od prawej nogi, jestem twoim odbiciem lustrzanym. Unieś nogę wysoko do góry. Stąd do boku i przenieś ją do tyłu i wróć. I znowu unieś wysoko do góry, wyżej niż biodro. Przenieś do boku i przenieś do tyłu, nie wyginając kręgosłupa. Tak? Czyli wszystko, cała praca jest od siły pośladka, a nie od siły pleców. I tył, jeszcze takie dwa razy. Dokładny ruch, nie macie się tu spieszyć, robimy go bardzo powoli. I ostatni raz. Dwa i trzy. Połącz nogi, zamień strony wysoko, teraz lewa noga u góry, do boku i do tyłu, żebra są ściągnięte. Jeśli czujesz się tutaj niestabilnie, możesz się podeprzeć o ścianę. To nic jakby nie ujmie tego, temu ćwiczeniu, więc na spokojnie możesz wspomagać się ścianą, ale pamiętaj, żeby wtedy się nie opierać, tylko jeden paluszek kładziemy w ramach takiej pewności i poczucia bezpieczeństwa. Ostatnie dwa razy. I tył, ostatni raz. Przód, jak najdalej bok i tył i od tyłu do przodu. Tył, bok, przód. Teraz już szybciej. Osiem, siedem, szerokie koło, sześć, pięć, dołącz, cztery i trzy, Dwa. Ostatni raz, zamień strony i hop. Osiem, siedem, szerokie koło. Sześć, pięć, cztery i trzy, dwa. I ostatni raz. Ok, stajemy sobie teraz w trójkącie. Prawa noga z przodu, lewa noga z tyłu. Wyjdź na półpalec tylnej nogi i zginając lekko kolana, podwiń miednicę. Na początek też tu rozbujamy sobie tą miednicę. Odwiń i podwiń. Odwiń i podwiń. Zobacz, jak się czujesz w tej pozycji, co czujesz w tej pozycji. I zostajesz na podwiniętej miednicy, czyli biodra chcesz kierować w stronę żeber, chcesz połączyć się z żebrami. Napnij lewy pośladek, czyli tej pośla-, ten pośladek tylnej nogi i z wydechem zginając nogi jeszcze mocniej wypychaj biodra w przód. Wracasz góra, wdech i z wydechem wypychasz biodra w przód. Chcesz tu poczuć rozciąganie albo tutaj w lewej pachwinie, albo gdzieś z przodu lewego uda. Wdech, wydłuż i wydech, schodzisz w dół. I wdech góra i wydech, schodzisz w dół. Mhm. Zrobimy jeszcze pięć razy, ale teraz wyciągnij lewą rękę do góry w stronę sufitu i lewą rękę ciągniesz do sufitu, a lewe kolano schodzi w dół do podłogi. Pięć. I cztery. Wyciągasz mocno. I wdech. I wydech trzy. Pamiętasz o tym napiętym lewym pośladku? <laughs> I dwa. On się lubi tam rozluźniać, więc na spokojnie. Ostatni raz. Ok, super. I teraz stajesz na prawą nogę, unieś lewą do góry. Też możesz się podpierać ścianą tutaj. Oprzyj dłonie na przodzie nogi nad kolanem. I teraz bierz kolano w dłonie, a dłonie oporują. I trzymasz tak dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, mocno, mocno bijesz, cztery, trzy, dwa, jeden i wyciągnij nogę do tyłu. Teraz już jak najdalej do tyłu. Szeroki rozkrok. Taki naprawdę bardzo szeroki. <clears throat> Wyciągnij ręce do góry, podwiń miednicę, napnij z tyłu pośladek i z wydechem zginasz przednią nogę, schodzisz w dół biodrami już teraz do mm, wypadu nogi w przód. Wracasz góra, wdech. I wydech, zginasz tylko przednią nogę. Tylna zostaje prosta. I powoli schodzisz sobie. I góra, wdech. I wydech, powoli sobie zginasz. Ostatnie pięć razy. I wdech. I wydech. Staraj się napiąć też tylny pośladek. On się będzie chciał tu rozluźniać. I jeszcze trzy, ale staraj się o nim pamiętać. Ostatni dwa.
I ostatni raz. Ok, wracasz do stania na prawej nodze. Unieś lewą nogę do góry, oprzyj dłonie. O, tutaj przód kolana i wbijasz kolano w dłoni. Trzymasz dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stąd wyciągnij nogę do tyłu, ale już nie aż tak daleko. Cały czas stoisz na prawej nodze, lewa tutaj będzie pracowała. Wyrównujemy biodra, żebra lekko ściągnij do siebie i unosisz nogę dziesięć razy do góry. Samą nogę od pośladka, a nie od pleców. Jeszcze siedem, sześć, pięć i cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo. Zamieniamy nogi. Zaczynamy od bujania miednicą, czyli teraz lewa noga z przodu, prawa z tyłu. Kolana są zgięte i bujasz w przód i w tył. Oddalasz biodra, biodra od żeber i przybliżasz biodra do żeber. Mhm. Pamiętaj, że pracujesz w maksymalnym zakresie ruchu. Naprawdę, jak przybliżasz biodra do żeber, to nie ograniczaj się tutaj. <laughs> Jak najdalej umiesz. I zostajemy na podwiniętej miednicy, czyli biodra kierujesz w stronę żeber, napnij z tyłu pośladek. I z wydechem zginamy nogi, zginamy kolana i wypychamy biodra w przód. Chcesz poczuć rozciąganie z przodu prawej nogi. Wdech góra. I wydech dół. I wdech góra. I wydech dół. I góra, wdech, wydłuż się. I wydech dół. I jeszcze dwa. I jeden. I robisz to samo, wyciągając prawą rękę do góry, wyciągasz ją do sufitu. I z wydechem pięć razy zginamy kolana. Wdech góra i wydech dół. I trzy. I dwa. I ostatni raz. Brawo. I stajesz teraz na lewą nogę, prawa noga idzie do góry, oprzyj dłonie na, nad tak naprawdę kolanem i wbijasz kolano w dłonie, trzymasz dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i noga wraca daleko do tyłu. Tak naprawdę śmiało daleko. Wyciągamy ręce do sufitu, miednicę podwiń. Tak, napnij ten prawy pośladek. Ja wiem, że to jest trudne, próbujemy. <laughs> I z wydechem zginasz przednią nogę. Oddalasz tu brzuch od uda. Prostujesz wdech. I wydech zginasz.
Prostujesz wdech i wydech, zginasz. Jeszcze siedem i sześć, pięć, cztery, ostatnie trzy, jak najniżej schodzisz, dwa i ostatni raz. Ok, wracasz, hop, na lewą nogę, unosisz prawą do góry, połóż dłonie jeszcze raz nad kolanem i wbijasz kolano w dłonie, trzymasz dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo, wyciągasz teraz nogę do tyłu, ale stoisz na lewej i unosisz ją do góry, hop, hop. Mhm. Żebra są ściągnięte, nie pracujesz tu plecami, tylko pośladkiem. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo, schodzimy sobie w dół do klęku i zamieniamy znowu nogi, czyli wyciągnij sobie prawą nogę do przodu. Jestem zasapana trochę, bo jest bardzo gorąco dzisiaj. <laughs> Ale to dobrze, łatwiej się rozciągnąć trochę. <laughs> Podwiń miednicę, napnij ten tylny pośladek i teraz załóż sobie ręce za głowę. I uwaga, skręcamy tu w lewą stronę, nie tracąc ustawienia bioder, czyli nie otwierasz tych bioder. I stąd schodzisz łokciem w stronę prawego kolana, wydłużasz mocno lewy łokieć do sufitu. Wracasz do boku i z powrotem do przodu. Mhm. No i na tyle, ile jesteś w stanie, napinasz lewy pośladek z tyłu. Ja wiem, że to jest trudne, więc na spokojnie, ale podwijasz miednicę, wiem, że to umiesz, czyli biodra kierujesz do żeber. Mhm. I jeszcze takich pięć razy. I w dal, dal, dal. I tu myśl o wydłużeniu lewego łokcia w stronę sufitu. I cztery. I trzy. Ostatnie dwa. I ostatni raz. Dwa, trzy i cztery. Schodzimy w dół biodrami i tak, no mam dwie opcje. Albo ręce są na kostkach tu u góry, obok bioder, biodra nisko. Albo ręce są po lewej stronie stopy, tak, jeśli nie masz kostek. Najtrudniejsza opcja to jest taka, że ręce są na biodrach. Wybierz swoją opcję, jakakolwiek nie będzie, ta opcja będzie ok, więc wybierz taką, na ile czujesz się na siłach. I teraz oddaj Albo pierwszej, albo trzeciej opcji. Biodra są nisko, cały czas są biodra nisko. Napinasz lewy pośladek i prostujesz hop, tylną nogę, czyli lewą. I zginasz. I prostujesz i zginasz. Prostujesz i zginasz. Jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, ostatnie trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj prostą nogę i teraz uwaga, połóż prawo, lewą dłoń na przednim kolanie, a prawą na tylnym i spójrz się z tyłu na piętę. I mocno się skręcasz. I tylko oddychasz. I trzy, dwa, jeden. Brawo! Oprzyj dłonie po dwóch stronach nogi. Zejdź kolana w dół, cofnij powoli biodra i zadrzyj, naciągnij stopę. Chwilka na rozruszanie też przedniej nogi w szpagacie, bo czemu nie? W ramach odpoczynku i już lecimy z drugą nogą. Przejdź sobie do klęku, wyciągnij lewą nogę do przodu, ręce za głowę i podwij miednicę, czyli biodra kierujesz w stronę żeber. Napnij prawy pośladek i skręć tu w prawą stronę, schodzisz w dół w stronę lewego kolana, a prawy łokieć wyciągasz do góry i wracasz najpierw w skręcie i tu z powrotem patrzysz się w przód. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Jeszcze pięć. Mhm. Pamiętaj, że pracujesz w pełnym zakresie ruchu. I cztery. I wydłużasz mocno tułów. I trzy. Ostatnie dwa. I ostatni raz. Dwa, trzy, cztery. Zejdź w dół biodrami, wybierz swoją opcję. Albo ręce na kostkach, albo po prawej stronie nogi, albo najtrudniejsza opcja na biodrach. Napinając prawy pośladek, prostujesz tylną nogę i zginasz. Prostujesz i zginasz. Jeszcze osiem, siedem i sześć, pięć, ostatnie cztery, trzy i dwa, jeden. Brawo! E, przepraszam, jeszcze był skręt. Wyprostuj tylną nogę, połóż prawą dłoń na lewym kolanie, a drugą na przeciwnym. Spójrz się na swoją piętę i skręcasz mocno tułów. Tylko oddychasz.
I teraz schodzisz w dół, oprzyj dłonie na dwóch stronach nogi, cofnij biodra i popracuj sobie przednią stopą. I jeszcze dwa. I ostatni raz. Ok, dobra. Przechodzimy do klęku podpartego. I teraz połóż swoje przedramiona na podłodze. Wyciągnij lewą nogę do tyłu. Nauczymy się trochę napinać ten pośladek, bo wbrew pozorom to nie jest tylko rozciągnięcie zginaczy, tylna noga w szpagacie, ale też siła naszych pośladków, szczególnie mięśni pośladkowych wielkich. Delikatnie je zaktywujemy dzisiaj, to nie będzie nic wielkiego, ale jeśli chcesz, możesz zrobić mm, to ćwiczenie z ciężarkiem. To będzie troszkę trudniejsze, więc wybierz swoją opcję. Wyciągnij lewą nogę do tyłu i tutaj uważaj, żeby nie puszczać brzucha, żebra są ściągnięte, a kręgosłup taki wydłużony, krzywizna zostaje naturalna, czyli też nie zaokrąglasz. I unosisz nogę do góry od siły pośladka i opuszczasz w dół. I tak, unosimy na raz i na dwa, trzy, cztery, opuszczamy. I raz, dwa, trzy, dwa. I raz, dwa, trzy i trzy. I raz, dwa, trzy i cztery. I raz, dwa, trzy. I coraz wyżej podnosimy. Raz, dwa, trzy i hop. Raz, dwa, trzy i siedem. Mhm, jeszcze trzy razy. I dwa. I ostatni raz zatrzymaj u góry i pulsujesz nogę w górę. Hop. Od siły pośladka, czyli nie machasz plecami, tylko pośladkiem. Mhm, równe biodra. Nie otwieraj, szczególnie tego lewego biodra. Ostatnie trzy, dwa, jeden. Ok, opuść nogę, wyciągnij prawą nogę do tyłu, to samo. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i dwa. Mhm, dziesięć razy. I raz, dwa, trzy, cztery. Hop. I raz, dwa, trzy i siedem. Dwa, trzy i osiem. Ostatnie dwa. Ostatni raz. Dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj, pulsujesz. Dwadzieścia razy. Mhm. Od pośladka unosisz nogę. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Brawo. Ok, usiądź sobie na piętach. Jeśli chcesz, możesz sobie cofnąć ten filmik i zrobić jeszcze jedną serię obu tych ćwiczeń. A my już przejdziemy do kolejnego ćwiczenia, już naszego ostatniego. I tak, wyciągasz. Od klęku partego zaczynamy i teraz przyciągasz prawe kolano do przodu i przechodzimy do pozycji gołębia, czyli też troszeczkę sobie porozciągamy ten pośladek przedniej nogi. Kierujesz swoją prawą stopę w stronę zewnętrznej krawędzi maty na tyle, ile jesteś w stanie. I stąd pobujaj biodrami z prawej na lewą stronę. I chcesz czuć tutaj już lekkie rozciąganie w prawym biodrze, w prawym pośladku. Jeśli nie czujesz, jeszcze troszeczkę sobie nogę oddal do boku, dopóki nie poczujesz. Mhm. Docelowo to ta noga może być tutaj w kącie prostym. I teraz zadrzyj tylną stopę. Biodra zostają nisko, a tu wysoko. I prostujemy tylną nogę i tak myślisz o tym, żeby cofać tylnią piętę do tyłu. Tak? Wyobraź sobie, że za tobą jest ściana i chcesz dotknąć piętą ściany. I wracasz. I dotykasz piętą ściany. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, ostatnie trzy, dwa, jeden. Super. I uwaga, teraz zginasz tylną nogę i chwytasz ją. Ja chwycę sobie tą samą ręką co nogę, nogę, ale jeśli chcesz, możesz chwycić też przeciwną. Tak naprawdę jak wolisz, tylko uważaj, żeby ta noga właśnie Ci nie schodziła na bok, tak? Chcę, żeby ona była tuż za pośladkiem. I teraz z wydechem przyciągasz tą nogę do pośladka. I z wdechem napierasz stopą w dłoń, tak? Czyli chcesz wyprostować tę nogę, a ręka Ci nie pozwala. I z wydechem rozluźniasz i przyciągasz. I wdech, napierasz. I z wydechem rozluźniasz i przyciągasz. Tak, piętę do pośladka. I znowu wdech. I wydech, rozluźnij. I wdech. I wydech, rozluźnij. I coraz bliżej. Jeszcze dwa oddechy. Wdech. I wydech, rozluźnij. Ostatni raz. Wdech. I wydech, rozluźnij. Teraz napnij tylny pośladek i chcesz przyciągnąć piętę w stronę pośladka siłą właśnie i pośladka. Sześć, trzymamy tak. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I uwaga, noga zostaje zgięta, ty puszczasz ją. Wyciągnij tułów do góry i pulsujesz stopą w stronę pośladka. Osiem, siedem i staraj się przy tym napiąć pośladek. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo. Wyprostuj tylną nogę, zrób wdech.
Z wydechem przejdź sobie albo na przedramiona, albo połóż swoje czoło na dłonie i chwileczkę rozluźnij pośladek, pobujaj biodrami z prawej na lewą stronę. I zrób spokojne trzy oddechy. Ostatni wydech. Wracasz na proste ręce, a nogę cofasz do tyłu, do klęku podpartego. Zamieniamy nogi. Hop. Mhm. Przyciągasz kolano w stronę klatki pomiędzy swoje dłonie, a lewą stopę teraz przenosisz na zewnętrzną krawędź maty. Biodra równe i pobujaj biodrami z prawej na lewą stronę. Powoli, ale dokładnie. Chcesz poczuć rozciąganie w lewym pośladku. I zatrzymaj się na równych biodrach, zadrzyj tylną nogę i na prostych plecach prostujesz kolano, napinając pośladek i cofając piętę do tyłu. Ja wiem, to jest dużo, ale już więcej, więcej uwag nie ma <laughs> do tego ćwiczenia. Tak, i próbujemy. Hop. I próbujesz to zrobić bez unoszenia bioder. Jeszcze sześć, pięć, cztery, ostatnie trzy, dwa, jeden. Brawo, zegnij tylną nogę, przyciągasz ją hop, do siebie i staraj się tutaj nie, jakby nie zejść tutaj na tył. Jesteś cały czas biodrami równo. Jakiegoś nie umiem się dzisiaj tutaj ustawić. Ale na tyle przyciągasz nogę, ile jesteś w stanie. I uwaga, wdech, napieramy stopą w dłoń. I wydech, rozluźnij i przyciągnij piętę do pośladka. I wdech, napierasz. I wydech, rozluźnij, przyciągnij piętę do pośladka. Jeszcze dwa oddechy. Wdech. I spokojny wydech. I ostatni wdech. I spokojny wydech.
I teraz, trzymając cały czas stopę, napie-, napierasz, przepraszam, napinając pośladek, przyciągasz piętę do pośladki, trzymasz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo, puszczasz rękę, ale noga zostaje i pulsujesz w stronę pośladka. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo, prostujesz tylną nogę, przejdź sobie na przedramiona lub połóż dłonie na czole i spokojnie robisz kilka oddechów. Kierujesz rozluźnienie w stronę właśnie tego rozciąganego pośladka. Jeszcze dwa spokojne oddechy. I z kolejnym wracasz, hop, na dłonie. Przechodzisz do klęku zwykłego. Połóż dłonie na kolanach. Zrób kilka krążeń biodrami. Zobacz, jakie czujesz, co w nich czujesz, jak właśnie też masz pracę siedzącą, czujesz mocne spięcia tu w obrębie bioder. Ten trening jest dla Ciebie też, nie tylko do szpagatu. A jeśli typowo chcesz poćwiczyć szpagat, to zapraszam Ciebie na trening na przednią nogę w szpagacie. Możesz je sobie fajnie połączyć i masz dobry, godzinny trening. Ok, usiądź sobie na piętach. Połóż dłonie na przodzie ud. Z wdechem otwórz klatkę, lekko unieś brodę. Z wydechem zaokrąglij plecy, zamknij klatkę. I wdech. I spokojny wydech. Ostatni wdech. I spokojny wydech. Wróć na środek. Bardzo Tobie dziękuję za dzisiejszy trening, za to, że dołączyłeś, dołączyłaś. Zapraszam Ciebie do subskrypcji i też do dawania łapek w górę i komentowania, jak się czujesz po tym treningu, co czujesz i jakie treningi chcesz zobaczyć w przyszłości, bo ja słucham Was tutaj, więc możecie wpisywać propozycje w komentarzu. I tymczasem życzę miłego dnia, poranka lub wieczoru. Do zobaczenia.